Już zamykam księgi karty. Wszystko wszak się skończyć musi. Taka podróż to nie żarty, choć od dawna ludzi kusi. Z moim
Dzień dobry. Jesteśmy w polskiej szkole w Londynie, w której za chwilę odbędzie się przedstawienie teatralne o Koperniku. Mikołaj Kopernik, znany pewno wam e, świetnie, mój kolega ze studiów, Jarek Gmitrzuk i Jola. E, I Jola e, Mrotek, aktorzy z Warszawy przyjechali do Londynu na występy gościnne. Zobaczcie po czołówce.
udoskonale, dostosuję, stworzę skalę, by mnie tylko nie zawiodły.
Może zrób je z drewna jodły, urok nie klei i nie brudzi.
Jestem, kochani, teraz ze swoim kolegą ze studiów e, młodszym,
Aha.
e, z Jarkiem e, Gmitrzukiem, który przyjechał do Londynu. Jarek, jak wrażenia? Który 157 raz w Londynie?
E, Tak. Tak, bardzo dobre. W Londynie gramy po raz pierwszy. Graliśmy wcześniej e, nad morzem. E, Teraz w Londynie nie, nie, nie.
Nie no, graliście w Londynie, graliście na... Graliście, gra, byliście na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej.
A,
Orkiestrze Świątecznej.
a masz rację, graliśmy, ale to lata temu, już zapomniałem.
A, widzisz. Jestem wielkim fanem, fanem Jarka. No, jest z nami jeszcze Jola.
Ja jestem tak, tak, to ja, to ja, cześć.
Tak, Jola. Jola. I, i co, lubicie Londyn?
Jola, Jola.
Wracacie tutaj?
Bardzo, bardzo, tylko zawsze wiecznie.
E, tak, e, tak jak Lądek, bardziej Londyn niż Lądek, prawda?
Nie mogę wysłać tej depeszy. Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek, Lądek Zdrój. Tak.
Londyn, miasto w Anglii.
To co mi pan nic nie mówi?
No mówię pani właśnie.
To przecież ja muszę pójść i poszukać. Zobaczyć, gdzie to jest.
W ogóle nie ma porównania, wiesz, naprawdę nie ma, nie ma takiego miasta, nie.
Nie ma takiego miasta jak Londyn, po prostu jest Lądek zdrój.
Poszła, no ja trzymałam perukę cały czas i niestety właśnie...
A ja byłem cały przebrany dla was, słuchajcie, ale jeszcze ma, jeszcze ma.
I tak, ale jeszcze mam, y, jeszcze mam część kostiumu.
Cześć.
Dobrze, a powiedz e, Jarek, czy te takie wstawki polityczne, te żarty w Polsce też?
Nie, w Polsce mi Jola nie pozwala.
Tak, bo jestem jego wydawcą, proszę państwa, i naprawdę jest wieczny problem z tym.
Bo ja piszę wiersze polityczne, więc staram się.
Ale ja go popieram. Ja go popieram, no nie mogę oficjalnie, bo muszę się starać e, wszystkim jakby być a, a, i
No.
Ale jak się władza zmieni, to może kto wie, kto wie, kto wie, może będzie.
obok. No tak, ale piszę świetnie. Ja jestem wielbicielką Jarosława Gmitrzuka, gdyż...
O. E, moja wielbicielka.
E, <laughs> panie, panie, zachowuj się pan. Przepraszam państwa bardzo. La Lola.
Teatr i wydawnictwo La Lola.
La Lola.
Tak, gdyż kolega mówi na mnie Lola od imienia Jola, więc tak zostało.
Tak.
A kiedyś śpiewałam Marlene Dietrich piosenkę
E,
O którą?
właśnie. No, ich bin vom Kopf bis Fuß
zaśpiewaj, o.
No oczywiście.
aus Liebe eingestellt. Nie, nie.
Das ist, was soll ich machen, meine Natur.
Nie, nie mogę po niemiecku.
Możesz po niemiecku, tak.
Nie, nie mogę. W każdym razie
Specjalnie dla publiczności.
Warum nicht?
La Lola.
Ja jestem z Opola.
E, Piotrek jest z Opola, więc e, Lola. Śpiewaj piosenkę z dla Opola. Dla gości z Opola.
W każdym razie stąd powstała, e, tak, stąd powstała, bo e, to była piosenka, którą śpiewałam w teatrze, w którym grałam wiele lat, e, teatrze Sabat rewiowym i tam właśnie śpiewałam Lolę.
Lola Blau.
E, Ach, dawne czasy w gorsecie, na, na, w meloniku, w cylindrze.
O.
A teraz popatrzcie, jak się z Jarkiem zmieniliśmy. Tu na tym zdjęciu to my, tak,
Naprawdę? Zmieniliście się?
Tak się zmieniliśmy, tak, troszeczkę, kurde.
troszeczkę. No.
Co to ja widziałam wasze zdjęcia z młodości i powiem, że nie zauważyłam różnicy.
Dziękuję wam. Nie zapomnijcie lajkować, zostawić komentarze, szerować film.
Dziękujemy również. E, Będziemy jeszcze w przyszłym tygodniu, jakby ktoś chciał nas
Tak.
No więc ja myślę, że i to nie jest w ogóle nasz ostatni raz, gdyż będziemy tu
z nami się spotkać. No.
Oczywiście, że nie.
teraz.
Tak.
Lubimy Londyn.
Tak.
Tak, a poza tym mając takich znajomych, to
O.
E, Lubimy Londyn, kiedyś byłem blondyn.
naprawdę.
Hejka.